Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Proszę Państwa, dzisiaj już ostatni, trzeci w cyklu y, zwycięstw frankowiczów z Deutsche Bankiem vlog na temat prawomocnego unieważnienia umowy kredytu frankowego udzielonego przez Deutsche Bank. Dokładnie dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, to znaczy przed trzema tygodniami, Sąd Okręgowy w Warszawie unieważnił umowę kredytu frankowego prawomocnie udzieloną przez Deutsche Bank. Sprawę rozpatrywał Sąd Okręgowy jako apelację banku Deutsche Bank od wyroku Sądu Rejonowego w Warszawie dla Warszawy Śródmieścia, który również w pierwszej instancji unieważnił umowę kredytu. Jak to wyglądało? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, po pierwsze, Sąd Okręgowy potwierdził stwierdzenia, które przysłu-, którymi posłużył się Sąd Rejonowy, potwierdzające, że umowa kredytu frankowego, która została przedstawiona frankowiczce, była umową kredytu złotówkowego. Tak naprawdę klauzule, które były tam w, zawarte w tej umowie, są klauzulami niedozwolonymi dotyczącymi przewalutowywania kredytu, indeksowania go do franka szwajcarskiego. Intencją stron, którą ustalił Sąd Rejonowy i potwierdził Sąd Okręgowy, było zawarcie umowy kredytu w złotówkach. To samo dotyczy również rat spłacanych przez frankowiczów, również one były spłacane w złotówkach. Frankowiczka, która wygrała tutaj z sąd, w sądzie prawomocnie, ma jednoznacznie potwierdzone również, że Deutsche Bank naruszył przepisy dotyczące obowiązku informacyjnego. Nie poinformował bowiem frankowiczki o tym, jak wygląda kwestia wykorzystania takiego kredytu frankowego, na czym polega ryzyko walutowe i jakie może takie ryzyko walutowe obciążyć frankowiczkę. Ważne jest też to, proszę Państwa, że Sąd Okręgowy potwierdził, że frankowiczce należy się zwrot wpłaconych na rzecz banku kwot z tytułu rat, czyli wszystkie raty, które zostały wpłacone na podstawie nieważnej umowy, są do rozliczenia. Oczywiście za ostatnich dziesięć lat ze względu na przedawnienie. Co oznacza ten wyrok? Ten wyrok oznacza tylko tyle, że mamy już faktyczne tsunami, jeśli chodzi o wyroki przeciwko Deutsche Bankowi. Przypomnę, mieliśmy dwudziestego drugiego lipca wyrok Sądu Rejonowego w pierwszej instancji unieważniający, mamy dwudziestego dziewiątego lipca wyrok unieważniający prawomocny Sądu Okręgowego, czyli już po apelacji, i frankowicze, którzy brali kredyty w Deutsche Banku, nie mają na co czekać, muszą działać. Dlatego z naszej strony możemy zadeklarować, że Szołajski Legal Group wspiera frankowiczów, którzy mają kredyty w Deutsche Banku i prowadzi takie sprawy.
Orzecznictwo ustabilizowało się już w tym zakresie. W związku z tym nie ma na co czekać. Deutsche Bank przegrywa z frankowiczami i frankowicze muszą działać. Dlatego zachęcam do kontaktu. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.